Dawid Wymysłowski. A że nie opuszczę Cię nawet po śmierci. Zamykam ciężką zasuwą kolejny rok. Z tobą tylko na obrazie. Oglądając stare zdjęcie na werandzie, gdy powoli zapada zmrok. Nie budzi zapach mielonej kawy, ani kaskadowa symfonia spadających łyżeczek na kuchenną szachownicę. Wstaję, a cisza krzyczy twoje imię. Spacery nie cieszą bez ciebie. Sosny nie pachną jak dawniej. Nie kocham już świata, bo mój świat umarł wraz z tobą.